Tak, proszę pana. Doktorze Costa, dziękuję za przyjście.
Dr. Costa, thanks again for coming out. We really appreciate it.
Wspominałeś nieco o charyzmatykach odnoszących do samych siebie jako apostołów.
You mentioned a bit about the charismatic movement, how they refer to themselves as apostles.
Czy możesz o tym powiedzieć coś więcej?
Expand a bit on specifically what the charismatic movement might mean, as well as the prosperity gospel is something we've heard about.
O jakim konkretnie ruchu charyzmatycznym masz na myśli? A także o Ewangelii sukcesu. Czy możesz powtórzyć?
Can you repeat that? Sorry,
Tak, więc wspominałeś ruch charyzmatyczny.
You were mentioning the charismatic movement, refer to themselves as apostles.
Że mówią o sobie jako apostołach. O tak.
And could
oh, yes.
Czy możesz powiedzieć nieco więcej o tym, czym jest ruch charyzmatyczny?
you expand a bit on what the charismatic movement is specifically and why they think they can do this?
I dlaczego myślą, że mogą to zrobić?
And also, if you could add in a little bit about the prosperity gospel, it's related to it.
I także, czy mógłbyś nieco dodać o Ewangelii sukcesu, która się z tym wiąże? Tak.
Yeah, well, the charismatic movement claims to be this rebirth of the Holy Spirit with gifts and tongues and all that type of stuff.
Ruch charyzmatyczny twierdzi, że jest tym przywróceniem Ducha Świętego, z darami i językami i wszystkimi tego typu rzeczami. I to dlatego wierzą, że urząd apostolski jest wciąż z nami do dziś.
And that's why they believe the office of apostle is still with us today.
I ruch charyzmatyczny nie jest koniecznie zielonoświątkowy.
And the charismatic movement is not necessarily Pentecostal. You've got charismatic Lutherans, charismatic Catholics, charismatic Anglicans, and so forth.
Są charyzmatycy wśród luteran, są charyzmatyczni rzymscy katolicy, są charyzmatycy u Anglikan i tak dalej. Więc problemem z nimi są te skrajne poglądy o darach i tak dalej.
So the problem with them is this extreme view of the gifts and so forth.
I są wielkie nadużycia.
And there are abuses. And because of this idea that the Lord's speaking to me and I have this subjective feeling that tells me this and that, this opened the door to the prosperity gospel.
I z powodu tej idei, że Bóg mówi do mnie i mam te subiektywne odczucie, które mówi mi to i tamto, to otwiera drzwi Ewangelii sukcesu.
But the prosperity gospel started by E.W.
Ale Ewangelia sukcesu została rozpoczęta przez E.W. Kenyona w latach 50.
Kenyon in the 50s, and he got his ideas from the mind science cults, Christian Science and religious thought and so forth.
I on wziął swoje idee z kultów nauki umysłu, jak Christian Science i myśli religijnej i tak dalej.
And then what happened was a number of teachers
I to, co się stało, było tym, że wielu nauczycieli sukcesu,
prosperity teachers started reading E.W.
zaczęli czytać Kenyona, ludzie jak Benny Hinn i inni, i zaczęli brać tą ideę, że twoje słowa mają moc, więc to, co orzekasz, możesz to przyjąć.
Kenyon, people like Benny Hinn and others, and they started getting this idea that your words have power, and so you name it and claim it, as I put it, grab it and grab it.
Lub jak ja to ujmuję, możesz to wybełkotać i zabrać. Więc oni mówią, że twoje słowa mają moc i uczą wizualizacji.
So they believe that your words have power, and they teach visualization. You have to visualize your reality in the name of Christ.
Musisz wizualizować twoją rzeczywistość w imieniu Chrystusa. I tak oni wzięli tą naukę
And so they took this teaching, and they think of people like Hagin, for example, who was considered the father of the prosperity movement.
i pomyślcie na przykład o ludziach takich jak Hagin, który jest uznawany za ojca Ewangelii sukcesu.
They took this type of ideology that because God uses faith to do things, you could also use faith to realize whatever you want.
Oni wzięli ten typ ideologii, tego, że ponieważ Bóg używa wiary, by coś zrobić, to ty także możesz użyć wiary, by uświadomić sobie, co tylko chcesz. Mogą to być pieniądze, może to być żona, może to być cokolwiek, praca, cokolwiek może to być, ale jest to całkowicie niebiblijne.
Money, could be wife, could be whatever, job, whatever it may be. But it is completely unbiblical.
To pogwałca suwerenność Bożą.
It violates the sovereignty of God. You know, there's two truths in the Bible, folks.
Są dwie prawdy w Biblii, ludzie.
There's two undeniable facts in the Bible.
Dwa niezaprzeczalne fakty w Biblii.
They're very simple.
Bardzo proste.
There is a God, and you're not him.
Jest Bóg, a ty nim nie jesteś. To są dwie zasadnicze zasady Pisma.
Those are the two basic principles of Scripture. But the prosperity gospel says, no, the prosperity gospel teaches that we are gods.
Ale Ewangelia sukcesu mówi nie. Ewangelia sukcesu naucza, że jesteśmy bogami.
Kenneth Copeland says, Benny Hinn says, we are little gods running around in the world, and we could realize our potential.
Kenneth Copeland powiedział, Benny Hinn mówi, jesteśmy małymi bogami, chodzącymi po ziemi i możemy uświadomić sobie swój potencjał.
So it is outrightly heretical, definitely.
Więc jest to wprost heretyckie. Bardzo niebezpieczne.
Very dangerous. It has done such great harm to people have lost their faith because of it.
Zadało bardzo wielką szkodę dla ciała Chrystusa. Ludzie stracili wiarę z powodu tego.
Paul appoints elders and deacons in the church, so 1 Timothy, 2 Timothy, Titus.
Paweł wyznacza w kościele starszych i diakonów, więc pierwszy Tymoteusza, drugi Tymoteusza i Tytusa. Listy pastorskie wskazują nam, że Pan pozostawił Kościołowi dwa urzędy.
The pastoral epistles indicate to us that the Lord left two offices to the church. You will notice there's an office that is conspicuously absent in the pastoral epistles.
Zauważycie, że jest urząd, który jest całkowicie nieobecny w listach pastorskich.
Paul says nothing about the office of an apostle.
Paweł nie mówi nic o urzędzie apostoła.
Słyszycie dziś ludzi w ruchu charyzmatycznym, jak apostoł Jim i apostoł Sandra, że oni nadają sobie samym tytuły, jak apostoł.
You'll hear people today in the charismatic movement, like Apostle Jim and Apostle Sandra, giving themselves titles like apostles.
Ale zobaczcie, że Paweł nie mówi, że jest urząd apostoła, trwający dalej w kościele.
But you'll notice Paul doesn't say there's an office of an apostle continuing in the church. He understood that he was the last of the apostles.
On rozumiał, że należał do ostatnich z apostołów.
But what we are told is that God left two offices, the elders or overseers, also called pastors, and the deacon.
Ale to, co jest nam powiedziane, jest tym, że Bóg pozostawił dwa urzędy. Starszych lub nadzorców, to jest to, co nazywane jest pastorami, i diakona.